Dobry wieczór, kochani. Dobry wieczór, halo, halo. Stuku puku, jak się macie, czy się stawiacie, kochani? Czekam tutaj grzecznie na Was. Taki standardzik w przywitaniu. Witajcie, kochani, jak dobrze Was widzieć. Dziękuję, że jesteście i się stawiacie. Jak się macie? Tak naprawdę, jak się dziś macie, kochani? Dziś ujowo. To jest dobra nazwa, kochanie. My ją weźmiemy na nasze live'y. Ja dzisiaj w połowie ujowo, a w połowie okej. Ujowo to jest dobra nazwa, kochana, bierzemy ją. Będziemy jej używać. Mamy urwę, mamy ujowo. Mamy też stawiamy się. Ja dzisiaj tak po połowie. Poło, połowo, połowa wystrzałowa, a połowa ujowa. <laughs> Nie no, biorę po prostu, to jest the best. Boziu, jak dobrze, że Ty jesteś. A jak dobrze, że Wy jesteście, kochani. Że my razem w tej podróży już tyle lat. Dla wielu z nas wiele lat. Kochani, słuchajcie, pierwsza rzecz. Pierwsza rzecz to um, chcę bardzo podziękować Wam za wszystkie głosówki, które dostałam. Za wszystkie głosówki, które były bardzo wzruszające, bardzo, bardzo poruszające, niektóre bardzo smutne z tych zakazów i nakazów. Wszystko, wszystko tam było moje i nasze i wasze. Dziękuję za Waszą odwagę, za Wasze stawienie się. Bardzo to było poruszające. Dziękuję też za marzenia, które były poruszające. Naprawdę całym sercem. Cześć Tomasz. Dziękuję, że się stawiliście, kochani. To, to bardzo chciałam tutaj zaznaczyć. Druga rzecz to jest to, z czym przychodzę. Słuchajcie, trafiłam ostatnio na podcast, gdzie Marie Forleo rozmawiała z Elizabeth Gilbert. My nieraz rozmawialiśmy o Elizabeth Gilbert. To jest taka aktorka, aktorka, <laughs> autorka książki. W ogóle ona wiele książek napisała, ale najbardziej zasłynęła z tej książki Jedz, módl i kochaj. I na podstawie tego był film właśnie z Julią Roberts i później bardzo fajną książką, i to jest książka, którą ja często poruszam gdzieś w pracy i na live'ach przeróżnych. To jest Wielka Magia, która jest o kreatywności. My nieraz o tej książce rozmawialiśmy. Ja uwielbiam Elizabeth Gilbert, dawno u niej nie byłam, uwielbiam Marie, ostatnio mi się razem wyświetliły, mówię, dobra, jak są razem, to idę i sobie słucham. I one o różnych rzeczach rozmawiały, ale tam był taki piękny koncept, o którym one rozmawiały, gdzie Elizabeth Gilbert ma taką praktykę, którą praktykuje od wielu, wielu lat, którą trochę zapożyczyła z A A, ale przeinaczyła na swoje, bo w A A jest coś takiego, co się nazywa jakby taką podwójną modlitwą, czyli modlitwą w dwie strony, bo zazwyczaj modlitwa nam się kojarzy, że to my modlimy się do Boga, każdy tutaj w jakiegokolwiek Boga wierzy, a może wierzy w energię, wszechświat, każdy ma tu miejsce. Jak ktoś jest tu nowy, to zaznaczam, bo jak ktoś jest tu wiele lat, to wie.
I że jest taka, wiecie, taka idea dwu, dwu, dwubiegunowa, dwustronna modlitwa, gdzie zazwyczaj my się modlimy w jedną stronę, a w A A podobno jest taka praktyka, gdzie, się, gdzie też dostajemy odpowiedź. I ona sobie wzięła to, ale zamieniła to, jakby zrobiła sobie taką praktykę, którą praktykuje od lat, gdzie ona dostaje listy od miłości. Gdzie miłość, ona zadaje takie pytanie miłości, mił-, droga miłości. Po polsku trochę będzie inaczej brzmiało, ale my zrobimy po swojemu. Co byś mi dzisiaj, co byś chciała, żebym dziś od Ciebie usłyszała? Co byś chciała, żebym dziś od Ciebie usłyszał? I ona zrobiła z tego przepiękną praktykę, w ogóle zrobiła taki cały portal na jakiejś aplikacji, yy, która jest trochę tak jak kiedyś były blogi się pisało. I ona zaprasza raz w miesiącu kogoś yy, znanego i zadaje to pytanie i ta osoba znana przychodzi i kręci krótki film, ale też czyta swój list właśnie od miłości. I każdy z te, każda z tych osób, a kilka osób obejrzałam i przeczytałam, która się do tego stawiła, to bardzo to było wzruszający proces. Więc tak na długo Wam opowiadam, kochani, ale zaraz my z tego zrobimy sobie swój proces. I bardzo mnie to poruszyło, bardzo sama z tym chodziłam, e, że gdybym miała tak sobie z miłością porozmawiać, gdybym ją zapytała nawet nie o cały, kochani, list jeszcze, bo może zrobimy jakiś taki projekt, gdzie będziemy to robić, ale gdybyśmy dziś mieli zapytać o takie, wiecie, jedno zdanie albo dwa miłości, gdybyśmy mieli do niej powiedzieć, ten dzień dzisiaj jest ważny dzień, dziś jest dzień zdrowia psychicznego, takiej, takiej troski o siebie. Ten dzień powinien być każdego dnia, my wiemy. Ale gdybyśmy mieli dziś, gdyby każdy z nas dziś stanął naprzeciwko miłości, cokolwiek ona dla każdego z nas znaczy tutaj, trzymajcie się chłopaki, i mieli się zapytać, co ona ma nam do powiedzenia, tak wiecie, tak na bieżąco, to co by Wam powiedziała? Jakbyście mieli teraz w komentarzu powiedzieć, co Wam pierwsze przychodzi do głowy i do serca. Gdybyście stanęli naprzeciwko miłości, ona zapukała w odwiedziny i miała Wam coś do przekazania, to co by powiedziała? I w ogóle jak by się do Was zwróciła? Jak by się do Was zwróciła? Bo co Elizabeth Gilbert zauważyła, to to, że jak ludzie wchodzą w ten proces, i ona to robi od lat każdego dnia, każdego dnia pisze do siebie list od miłości. Nie jestem dla Ciebie, jestem tu przy Tobie, że to minie, nie bój się kochać siebie, kochaj siebie zawsze. A jakby się pokochaj siebie, kochanie, żeby ufać. Zostań ze mną. O, piękne. Jesteś ważna. Bądź miłości, kochana, bądź łaskawa dla siebie, otwórz się na mnie, jesteś mi potrzebna, zaopiekuję się sobą, tobą. Buziaczki, cierpliwości, otwórz się, nie doceniasz mnie, kochaj siebie.
Cześć Justynko. Kocham mimo, że... Kocham mimo, nie za coś. Piękne. Słuchaj dokładnie siebie, bo to prowadzi cię w dobrą stronę. Bądź sobą, zaopiekuj się sobą, zadbaj o ciało. Nie jest to łatwe. Nie jest. Czasami nie. To jest taka praktyka i powiem Wam, że ja właśnie oglądałam ten odcinek. Dzielcie się, kochani, piszcie, zaglądajmy tam. Ja jeszcze nie wiem, jaki my projekt z tego zrobimy, ale wiecie, że my coś z tego zrobimy. Bo Marie, która jest w ogóle na internecie i pracuje z ludźmi i to z tysiącami ludzi od lat, gdy ona powiedziała, że miała przyjść do Elizabeth na ten taki mały projekt i nagrać ten, napisać ten list i później go przeczytać, to powiedziała, że po prostu była mes, jeden wielki mes, chaos, że po prostu to tyle ją wzruszało, bo teraz to jest takie, wiecie, na szybko, ale jakbyśmy tak usiedli i w ogóle jakbym teraz się zapytała, wiecie, jak my piszemy listy, teraz rzadko się pisze, ale maile, to gdyby miłość do Was napisała list, to jakby się zwróciła do Was, jakby powiedziała na dzień dobry, jakby zaczęła ten list? Oprócz tych pierwszych słów, które daliśmy tutaj, to jakby ona do Was zaadresowała ten list, te pierwsze słowa, jakby napisała do Was, kochani? Zaproś mnie do środka, jesteś wyjątkowy, cześć Bogdan. Jesteś kochana, bezpieczna w moich ramionach. Już nigdy nie będziesz szła sama. Kochana, jakby jeszcze napisała miłość do Was? Sylwuniu, kochanie. Jestem dość, kochana. Jakby zaadresowała, jakby zaadresowała, kochani, do Was miłość ten list. Witaj, kochana Agoś, kochany niedowiarku. Nareszcie Cię czuję. Najdroższa, moja kochana. Chłopaki, dawać tu. Wiem, że jesteście. Wiem, że jest Was pięciu, <laughs> ale wiem, że jesteście. Dawajcie. Kochana moja, jak bardzo się cieszę, że jesteś i mogę do Ciebie napisać. Hej, kochana, najdroższa. Nigdy Cię nie zostawię. Ukochana. Moje szczęście, przyjaciółko, słonko moje. Ewuniu, jak dobrze, że Ty jesteś i że jesteśmy w tym razem. Tęskniłam. Hej, słońce. Kochanie. Jestem przeszczęśliwa, że mogę tych kilka słów napisać do Ciebie. Piszę listy do Ciebie, Winko, takie papieżne, do szuflady. Moja miłość. Witaj, kochana. Chyba o mnie zapomniałaś. Kochanie, cieszę się, że jesteś. Siostra w listach się do mnie zwraca z taką miłością. Jesteś wystarczająca. W końcu, skarbie. Czujecie to, kochani? Czasami wiecie, ile kursów, ile terapii, ile live'ów, ile książek o tym, jak pokochać siebie. A czasami <laughs> może trzeba się zwrócić do miłości samej w sobie. Elizabeth Gilbert mówi, że jak praktykowała to, a praktykuje to już naprawdę wiele lat sama ze sobą, ale też stworzyła tą taką społeczność, gdzie oni to praktykują każdego dnia. I mówię, że czasami ludzie przychodzą i mówią, no dobrze, a, a może to w ogóle miłość do mnie nie pisze, może ja to sam do siebie piszę. A ona mówi, i co w tym takiego strasznego, że wreszcie piszesz do siebie w taki sposób. Jakby przeżyłaś, czuję, mój drogi, Tyle przeżyłaś, kochani. A gdybyśmy my mieli jej coś powiedzieć, jedną taką rzecz, tęskniłam za tobą, cześć Jacuś. A gdybyśmy my mieli do miłości coś napisać, o coś poprosić, o coś zapytać, to co by to było? Cześć Justynko. To co by to było? Gdybyśmy to my mieli do miłości napisać, o co się zapytać, o co się poprosić, co by to było? Zostań. O, piękne. Bądź. A ja nie wiem, dlaczego to mnie tak wzrusza. Otwartość na miłość. Tęskniłam. Nie zostawiaj mnie. Zostań przy mnie na zawsze. Dlaczego mnie opuściłaś? Trzymaj mnie za rękę i nie puszczaj. Czy zawsze jesteś przy mnie? Obejmij mnie. Jesteś tak wspaniała, Ojcu gdzie nasz. Dziękuję, że jesteś. Czy jesteś możliwa naprawdę? Chcę Cię czuć zawsze. Uff. Zostań ze mną. Zostań przy mnie. Trzymaj mnie za rękę każdego dnia. Ucz się mnie dzielić się, ucz mnie dzielić się z Tobą. Czy będziesz kochać jak zawsze? Przepraszam, że o Tobie zapomniałam. Nigdy mnie nie opuszczaj. Obdarz mnie czułością. Zostańmy na zawsze. Zapraszam. Przyjmij mnie. Ja nie rozumiałam do końca tej Marii, czemu ona się tak wzruszała. Już teraz rozumiem. Bądź przy mnie zawsze, moja miłości. Bądź ze mną zawsze. Uszczypnij mnie, trwaj, bądź przy mnie. Tęskniłam, ale już jestem. Co u Ciebie, kochana? Czy można mnie kochać taką, jaka jestem? Gdzie jesteś? Dziękuję, że zawsze jesteś. Cześć, Tomasz. Bądź mną i pozwól być Tobą. Bądź bez względu na wszystko. Dziękuję, że jesteś. Przytul mnie. Dobrze, ojejku, kochani, dziękuję. Piękne to. W ogóle nie myślałam. To jest to, że w tą drugą stronę to my tutaj, to już jest nasze iść w tą drugą stronę, gdzie my do tej miłości mówimy, bo u, u niej to tylko jest w tą... U niej jest jednostronna ta rozmowa, chyba że ja nie trafiłam na drugą stronę, ale u nas będzie dwustronna. Ale kochani, ja bym poszła dalej, ja bym poszła gdzieś jeszcze. Nie pozwól mi o tobie zapomnieć. Piękne to. Ewelino, dlaczego jesteśmy tak spragnieni miłości? Bo to dom, bo to prawdziwa nasza natura, bo u trzonu naszego istnienia, u trzonu podstawy naszego istnienia, ja wierzę, że to jest to, kim, czym jesteśmy.
I my to widzimy, wiecie, za dziecka. Patrzcie, nawet jako dzieci. Jeszcze w momencie, kiedy nie mówimy w żadnym języku, nie rozumiemy języka, nie słyszymy, nie znamy słów i nie umiemy nimi się posługiwać. Jeżeli w naszą stronę idzie coś, co miłością nie jest, frustracja, wycofanie nawet, oziębła twarz, e, krzyki, e, brak obecności, e, niepełna obecność, kłótnie, afery, my jako dzieci już na to od razu reagujemy. Reagujemy płaczem, niepokojem, zdziwieniem, zatrzymaniem, zamrożeniem, zastanowieniem. My bardzo szybko, jako niemowlęta już i później też reagujemy oporem, jakby protestem, na tyle, na ile mamy siły, bo im starsi jesteśmy, tym trudniej nam to idzie wbrew pozorom, chyba że wjedziemy w mechanizm obronny rebela. Reagujemy na wszystko, co miłością nie jest, bo tak bardzo ją znamy. Ja wierzę, ale to moje, że my u trzonu naszego istnienia tym właśnie jesteśmy. I gdy nie doświadczamy, i dlatego za nią zawsze tęsknimy, bo trochę tak jakbyśmy tęsknili za domem, ale na planecie Ziemia ona jest tak warunkowa, ona jest tak pochowana, ona jest tak poprzykrywana też tymi wszystkimi strukturami, które tu są, że to jest trochę taka nasza podróż tutaj, że ona się zaczyna trochę od pamiętania i później takiego powolnego tracenia, a później ten nasz powrót i w terapiach jest i powrót do, to jest taki, taka podróż do po pierwsze leczenia tych traum i ran, których tu doznaliśmy, ale też do, do tego pamiętania i tej prawdziwej natury i do takiej umiejętności doświadczania jak najczęściej tej miłości, na tyle, na ile się da, bo dalej jesteśmy na planecie Ziemia, umówmy się, <laughs> która po prostu ma i to, i to. Gdzie, nie wiem, czy znacie tą bajkę, mam taką bajkę, w sumie ją zazwyczaj na Jesteś Cudem opowiadamy, gdzie e, trochę tak przychodzimy tutaj na planetę z takiej miłości bezwarunkowej, a tutaj jest już inaczej, tutaj miłość jest pod warunkiem, że nie jesteśmy zmęczeni, że jesteśmy wyspani, że są pieniądze na koncie, że rachunki zapłacone, że, że, że życie po prostu gdzieś nas nie poturbowało, że tutaj tych warunków jest tak dużo i ta miłość taka czysta, bezwarunkowa jest praktycznie niemożliwa, bo Ziemia jest uwarunkowana tak wieloma rzeczami. Ale gdzieś ta nasza tęsknota za tym dobrem, za miłością, za akceptacją, za przynależnością, za byciem w takim wewnętrznym spokoju, kochaniu i akceptacji tego, jacy jesteśmy, bez względu na to, co nam się przydarzyło i to, co nam nie wychodzi, i to, co jeszcze chore albo cierpi, ona w nas jest. Ona, ona w nas jest w każdym, w każdym.
Co, idziemy dalej. Mam jeszcze jeden pomysł, kochani, na jeszcze jeden list. Żeby było sprawiedliwie, że jesteśmy na planecie Ziemia. To pogadajmy sobie nie tylko z miłością, bo ona tu jest, ale tutaj wszystko inne też jest. Gdyby przyszedł do Was lęk i miał Wam coś do powiedzenia, jedno zdanie, jedno słowo, może dwa, to co by powiedział? Wasz lęk, gdyby przyszedł, co by chciał Wam powiedzieć? Ale żebyśmy tak weszli, wiecie, w siebie i naprawdę się zastanowili. Gdybym ja dziś wybrała się po prostu do lęku, odważnie, nie uciekając, nie karcąc, nie gardząc, nie zapijając, nie zakupując, tylko naprawdę stanęła i stanął twarzą w twarz, z miłością i z taką chęcią, hej, ja chcę Cię usłyszeć, ja jestem i słucham. Co masz mi do powiedzenia? To co by Wam powiedział lęk? Utul mnie. Chcę Cię ochronić. Wygrywam z Tobą. Akceptuję, że jesteś. Jestem dla Ciebie, nie przeciwko Tobie. Przytul mnie. I co się boisz? Jestem przy Tobie. Chcę Cię chronić. Nie uciekniesz ode mnie. Zatrzymaj się. Pokazuję Ci to, co dla Ciebie złe i w którą stronę masz iść. Zaakceptuj mnie. Jestem zmęczona. Obudź się. Jestem do oswojenia. Życie jest piękne. Żyj i ciesz się życiem. Dobrze, że jesteś. Lękaj się i rób. Odpuść. Nie odrzucaj mnie, boję się samotności. Zatrzymaj się. Ja to ty. Przestań się bać. Jestem przy tobie, jesteś bezpieczna. Nie bój się. Nie bój się mnie, przyjmij mnie. Obudź się. Jesteś utkana ze mnie. Widzę cię. Nie idź tam, po drugiej stronie jest wolność. Nie dasz tam rady. Jesteś bezpieczna. Zjadłbym go. Zaprosiłabym go do środka. Usłysz mnie, bo chcę coś powiedzieć. Nie bój się, to minie. Jestem tu po to, jestem tu, bo było ciężko. Piękne. Zrozum mnie. Piękne. Nie bój się. Puść opór przede mną. Dojdź do tego, z czego powstałem. To takie piękne, wiecie, w tej prostocie, tej rozmowy ze sobą. Tylko w momentach tych takich newralgicznych, gdzie te emocje przychodzą trochę, gdzie to nie my do nich idziemy, tylko one do nas przychodzą. I często, gdy one do nas przychodzą, to przychodzą w takim ogromnym natężeniu. One przychodzą niezapowiedziane często. One przychodzą e, spotężone właśnie. Przychodzą w takich momentach, w których my najmniej mamy na nie ochotę i gotowość. I wtedy ciężko nam mieć taką świadomą, takie świadome spotkanie jak teraz. I my tyle razy rozmawialiśmy tu na naszych spotkaniach, że co by było, gdybyśmy zaczęli spotykać się ze sobą po dobroci, żebyśmy zaczęli naprawdę zaglądać, witać te wszystkie emocje, ale tak naprawdę z dystansu. Gdybyśmy byli po tej swojej stronie i chcieli zrozumieć. Pamiętacie te słowa? Wiele razy to mówiliśmy tutaj. Jestem i słucham. Jestem i się nigdzie nie wybieram. Jestem i nie uciekam. Albo dlaczego sobie na to pozwoliłeś, kochanie, opowiedz mi o tym, chcę wiedzieć. I jak inaczej by było. I my często doświadczamy tego na terapiach, gdzie terapeuci i psychoterapeuci pomagają nam rozmawiać ze sobą, ze swoimi lękami, traumami, ale też ze swoimi pragnieniami i marzeniami. Ale my naprawdę możemy na spokojnie, na tyle, na ile damy radę, zaglądać świadomie, z taką intencją, ja chcę siebie poznać, ja chcę poznać swoje marzenia, ja chcę poznać swoje pragnienia, ja chcę poznać swoje potrzeby, ja chcę poznać miłość w swoim życiu, co ona dla mnie znaczy i co ja dla niej znaczę, ale ja chcę też poznać swoje lęki, które są, są odkąd pamiętam i pewnie będą. I a propos Elizabeth Gilbert, o której dziś tu najwięcej mówimy, to ona w tej książce Wielka Magia, ona bardzo fajnie opowiada o lęku, bo ta książka jest o kreacji i ona trochę opowiada o tym, że często gdy myślimy o kreacji to i o ludziach, którzy się do kreacji stawiają, to trochę tak myślimy, że to są ludzie, którzy może się nie boją. Ja kiedyś tak myślałam, że ludzie, którzy w ogóle w życiu coś robią, to są ludzie, którzy się nie boją, <laughs> że oni się nie boją i dlatego się stawiają. I dla mnie naprawdę wiele lat temu wielkim odkryciem było, że ci ludzie się boją, tylko po prostu pomimo strachu się stawiają. Ja myślałam, że oni się nie boją. Ja się dygam każdego dnia tak naprawdę, ale też się stawiam. Nie każdego, ale prawie każdego. Ale dalej się boję. I wielką taką właśnie, takim wielkim momentem przełomowym dla mnie była między innymi Elizabeth Gilbert wiele lat temu. Pamiętam, wtedy w Anglii mieszkałam. Jak trafiłam na tą książkę Wielka Magia i ona opowiadała o tym, że ona się pogodziła z tym, że lęk, dopóki ona podróżuje na planecie Ziemia, to lęk podróżuje z nią. Po prostu tutaj tak jest. I że ona się pogodziła, że ona już z nim nie walczy, ona się nie kłóci w ogóle, tylko ona wie, że on tu jest, ale ona z nim się dogadała. Ona powiedziała, słuchaj, jedziesz ze mną jednym samochodem na tej planecie i ja to wiem i ja nie będę się kłócić, nie będę cię na siłę wysadzać. Ja wiem, że ty tu jesteś. Ja wiem, że ty masz swoje po prostu przeznaczenie tutaj. Wiem, że czasami mówisz prawdę i próbujesz mnie ostrzec, a czasami nosisz w sobie stare lęki, stare doświadczenia, które już tutaj w ogóle nie są obecne w tu i teraz.
Ale umówmy się, skoro ty ze mną podróżujesz, to ja siedzę z przodu i trzymam kierownicę i to ja prowadzę. A ty siedzisz z tyłu, to ja decyduję, gdzie jedziemy. Ty możesz dalej tutaj się bać i mnie informować, ale to ja siedzę z przodu. I ja pamiętam taką piękną historię też od niej, od Elizabeth Gilbert, gdzie ona ma, nauczy- ma przyjaciółkę, która jest nauczycielką i ta nauczycielka, przyjaciółka opowiadała jej o tym, jak miała jakieś zajęcia z dziećmi, bo ona pracuje z dziećmi i dała tym dzieciom, to była jakaś taka, wiecie, plastyka, jak u nas była kiedyś, takie zajęcia plastyczne. I ona dała tym dzieciom jakieś zajęcie, do, jak, jakąś rzecz do zrobienia. I one jakby tak nie ruszały się z tą kreacją. Trochę tak siedziały i mało kto coś robił. I ona się zapytała tych dzieci, dlaczego one tego nie robią. I jakieś tam jedno dziecko się odważyło i powiedzieć, że, że ono się boi. Że ono się boi, że coś tam. No i ona się zapytała wtedy, ta nauczycielka tych dzieci, kto jeszcze się boi. No i te dzieci trochę tak odważyły się przez to, że to dziecko się odważyło i zaczęły podnosić ręce, ja się boję. No i ona zaczęła się pytać, czego ty się boisz, czego ty się boisz, czego ty się boisz. I one wszystkie zaczęły mówić, czego się boją. I każde z tych dzieci takim naturalnym odruchem bardzo często u nas jest, że kiedy my się boimy, to byśmy chcieli jak najszybciej tego lęku się pozbyć, nie? Żeby on już sobie poszedł. I czasami im bardziej próbujemy się go pozbyć, tym więcej go wraca. I ona do tych dzieci powiedziała, ok, skoro my wszyscy tutaj czegoś się boimy, to co by było, na, co by było, gdybyśmy zamiast tego lęku się pozbywać, zrobili dla niego miejsce i posadzili go tutaj wśród nas, niech on zostanie. To my mu damy to miejsce. I ona wzięła krzesło w tej klasie, postawiła to krzesło i poprosiła te dzieci, żeby na tym krześle napisały swoje lęki, czego się boją, żeby jakby posadziły, pisząc na tym krześle, te swoje lęki na te krzesło i dały mu to miejsce. I jak one wszystkie wypisały te lęki i to krzesło to tam stało sobie w tej klasie popisane całe, to one wróciły i zaczęły tworzyć, bo ten lęk miał swoje miejsce i ich twórczość miała swoje miejsce. I to znowu niby w takiej prostocie, ale gdy my damy sobie wreszcie przyzwolenie na to, że tutaj jest i ta miłość dostępna, pomieszana z tym lękiem, który też tu jest dostępny i obecny. I gdy nauczymy się tak świadomie i z miłością, będąc w swoim teamie i w swojej drużynie, nawigować tym, to nam to i tak będzie trudno czasami, bo planeta Ziemia, jak to my mówimy, ale będzie nam łatwiej, kiedy to my będziemy świadomie i z miłością, a propos miłości, tworzyć przestrzeń dla czegoś, co już jest i nie walczyć z tym, bo tak to byśmy się z tym szamotali. Z czymś, co już jest, co jedzie z nami tym samochodem. A w momencie, kiedy my powiemy, dobrze, ja wiem, że ty jesteś, wiem, że będziesz tu ze mną podróżować, wiem, że będziesz zaglądać, czasami będziesz mi mówić takie rzeczy, których warto posłuchać.
Czasami będziesz mi przypominać o rzeczach, które są starymi ranami, starymi traumami, bo masz tą pamięć i chcesz mnie przed czymś ostrzec. I czasami ja Ciebie posłucham, a czasami powiem Ci, wiesz co, nie, tego się już nie musimy bać. Ja tutaj prowadzę, ja się stawiam, ja działam. <laughs> Miłość siedzi z przodu tutaj, a Ty siedź z tyłu, my Cię nie wykurzamy, nie wyganiamy, my Cię szanujemy, my uczymy się z Tobą rozmawiać, ale my też tutaj się stawiamy, mamy robotę do zrobienia na planecie Ziemia. No, to tyle, kochani. Tak w takiej prostocie. Ja przyszłam tylko zachęcić nas do tego. Ja sobie pomyślę jeszcze, co, co, co możemy zrobić w tym temacie, ale zachęcam Was, żebyśmy każdy z nas, i ja się stawię, zrobili sobie taką pracę domową, gdzie napiszemy list do miłości i od miłości, że zrobimy tą, wiecie, podwójną prayer, podwójną modlitwę trochę. O proszę, balony aż poleciały. Słuchajcie, nie wiem dlaczego balony poleciały na to. <laughs> Nie wiem, co to znaczy. Dlaczego balony leciały na to i temu nie lecą teraz? A takie jeszcze podobno serduszka lecą. Nie, o, widzicie? Miłość, miłość działa. Czekajcie, jeszcze raz zadziała, czy nie? A, czekajcie, bo na Facebooku działa. Yeah! <laughs> Ale że balony nam poleciały z okazji pracy domowej, to tego jeszcze nie grali. Kochani, słuchajcie, co wy na to, żebyśmy napisali, napisali list do miłości, ale napisali list też od miłości do nas, ale też napisali list do lęku i od lęku do nas, żebyśmy naprawdę praktykowali taką komunikację ze sobą, wiecie, tą komunikację wewnętrzną. Co wy na to, kochani moi? Kochani, rozłączam się. <laughs> Buziaki.